Witam Państwa serdecznie. Dzieci, obejrzyjcie się na chwileczkę.
Chipita. Wspaniały smak w zasięgu ręki.
Nadszedł już czas. Czas na Sky Showtime. Nowa platforma streamingowa. Filmowe hity. Seriale na wyłączność. Produkcje światowych wytwórni. Czas na Sky Showtime.
Szukasz mieszkania? Przyjdź do nas. W nowej inwestycji Apartamenty Ochota zapewniamy bogaty stan deweloperski, ekskluzywne korytarze i windy, przyjazne normy akustyczne, możliwość skorzystania z programu Rodzina na swoim. Pribo Nieruchomości. Zadzwoń do biura sprzedaży zero dwadzieścia dwa osiemset sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiemnaście oraz pięćset cztery zero dziesięć sto czterdzieści dziewięć. w w w kropka pribo nieruchomości kropka p l.
Najnowocześniejszy amfiteatr w Warszawie. Najlepsze koncerty plenerowe. Największe gwiazdy. Świetna zabawa gwarantowana. Bemowo. Tu żyje się lepiej.
Oderwij się od miejskiego chaosu i zamieszkaj w CityZen. Czekają na Ciebie nowoczesne, gotowe mieszkania w doskonałej lokalizacji na Mokotowie. Ciesz się wysokim standardem wykończenia, także pod klucz oraz wewnętrznym ogrodem w stylu zen. Jeśli szukasz komfortu życia w mieście, wybierz CityZen. Zapraszamy do naszego biura sprzedaży w Alei Sikorskiego dziewięć oraz na stronę w w w kropka citizen kropka com kropka p l.
Studiuję na uczelni, która przez ponad dziesięć lat
wykształciła blisko trzy tysiące absolwentów.
To uczelnia coraz częściej typowana w rankingach.
Jako jedna z najlepszych szkół w Polsce.
To studia w przyjemnej atmosferze.
I pod okiem dobrej kadry dydaktycznej.
Studiuj z nami!
Informatykę,
administrację,
logistykę,
dziennikarstwo i komunikację społeczną,
zarządzanie i inżynierię produkcji,
bezpieczeństwo narodowe. W Wyższej Szkole Informatyki, Zarządzania i Administracji w Warszawie, bo to dobra uczelnia. I w dodatku w centrum Warszawy.
Że jestem nosicielem, dowiedziałem się dokładnie dwudziestego ósmego stycznia tego roku. To był szok. Ludzie, nie bójcie się nosicieli. Przecież oni was nie zarażą w autobusie i nie gardźcie nimi. To też są ludzie, którzy chcieliby jeszcze żyć.
Czy rzeczywiście AIDS jest problemem społecznym w Polsce? W jakim stopniu środki masowego przekazu są odpowiedzialne za kształtowanie postaw społecznych wobec AIDS? Rozmowy z Nikodemem. Program redakcji Programów Katolickich, wtorek, dwudziesta trzecia pięć.
Nadszedł już czas. Czas na Sky Showtime. Nowa platforma streamingowa. Filmowe hity. Seriale na wyłączność. Produkcje światowych wytwórni. Czas na Sky Showtime.
Świeżość!
To znaczy
Sklepy Stokrotka.
Już od czwartku. Soczysty filet z kurczaka jedyne jedenaście siedemdziesiąt siedem za kilogram. Idealnie świeży, bo z codziennych dostaw. A do tego ser Gouda z ryk tylko złoty czterdzieści cztery za sto gramów.
Stokrotka. Świeżość na uwadze mamy.
Szukasz mieszkania? Przyjdź do nas. W nowej inwestycji Apartamenty Ochota zapewniamy bogaty stan deweloperski, ekskluzywne korytarze i windy, przyjazne normy akustyczne, możliwość skorzystania z programu Rodzina na swoim. Pribo Nieruchomości. Zadzwoń do biura sprzedaży zero dwadzieścia dwa osiemset sześćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiemnaście oraz pięćset cztery zero dziesięć sto czterdzieści dziewięć. w w w kropka pribo nieruchomości kropka p l.
Najnowocześniejszy amfiteatr w Warszawie. Najlepsze koncerty plenerowe. Największe gwiazdy. Świetna zabawa gwarantowana. Bemowo. Tu żyje się lepiej.
Oderwij się od miejskiego chaosu i zamieszkaj w Citizen. Czekają na Ciebie nowoczesne, gotowe mieszkania w doskonałej lokalizacji na Mokotowie. Ciesz się wysokim standardem wykończenia, także pod klucz oraz wewnętrznym ogrodem w stylu zen. Jeśli szukasz komfortu życia w mieście, wybierz Citizen.
Zapraszamy do naszego biura sprzedaży w Alei Sikorskiego dziewięć oraz na stronę w w w kropka citizen kropka com kropka p l.
Marzysz o nowych meblach? Nic prostszego. Odwiedź salony Bodzio przy Alei Krakowskiej dziewięćdziesiąt siedem lub Towarowej dwadzieścia dwa w centrum handlowym Jupiter. Znajdziesz w nich niepowtarzalne kolekcje mebli kuchennych, pokojowych, systemowych oraz tapicerowanych. Zapewniamy realizację zamówienia w trzy dni, transport oraz atrakcyjny system ratalny. Bez odsetek, bez prowizji, bez pierwszej wpłaty. w w w kropka bodzio kropka p l.
Studiuję na uczelni, która przez ponad dziesięć lat
wykształciła blisko trzy tysiące absolwentów.
To uczelnia coraz częściej typowana w rankingach.
Jako jedna z najlepszych szkół w Polsce.
To studia w przyjemnej atmosferze.
I pod okiem dobrej kadry dydaktycznej.
Studiuj z nami!
Informatykę,
administrację,
logistykę,
dziennikarstwo i komunikację społeczną,
zarządzanie i inżynierię produkcji,
bezpieczeństwo narodowe. W Wyższej Szkole Informatyki, Zarządzania i Administracji w Warszawie, bo to dobra uczelnia. I w dodatku w centrum Warszawy.
Witam Państwa serdecznie. Dzieci, obejrzyjcie się na chwileczkę.
Cipita. Wspaniały smak w zasięgu ręki.
Doskonała. Mm, mm, pycha. Nareszcie. Mm, mm, pycha, tak, tak. Zupy, które Ameryka uwielbia już w Polsce. Zupy Campbell's z mięsem, świeżymi warzywami i prawdziwym makaronem jajecznym. W każdej puszce garnek pysznej zupy. Zupy Campbell's. Mhm, pycha. Śpiewać każdy może, jeden lepiej, drugi gorzej. Lepiej śpiewa się i gra do muzyki z ulubionej kasety.
Ko, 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 kotek na ło, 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 łotek i mruga.
Casio, w to mi graj.
St, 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 studio, studio, studio Line. L'Oreal, żel, Studio Line, żeluj, modeluj. Stu, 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 studio, studio, pianka, Studio Line, włosów gąszcz. Stu, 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 studio, studio, spray do włosów. Super mocny, ujarzmiony włosów ruch.
Stu, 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 Studio Line, Studio Line. Rzeźbisz włosy tak jak chcesz.